Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mam dla Was wprowadzający odcinek mojego mini wyzwania, które się będzie pojawiać na moim kanale, a mianowicie osiem sposobów na śmierć. Może ktoś z Was już zna, może ktoś, was nie, ktoś z Was nie zna jeszcze, także opowiem dzisiaj trochę o nim. A mianowicie, jak mówi tutaj nazwa, mamy osiem simów. Jak widzicie, każdy tutaj sim jest w innym kolorze. I dany kolor sima odpowiada jego śmierci. Jak na przykład tu widzicie czerwony, także się możecie domyślać, że tu na przykład może być, wiecie, spalenie albo przegrzanie, tak? Na przykład jak widzicie zielony, to nie wiem, coś z ogrodnictwem na przykład. Także tutaj możecie, wiecie, już wymyślać, co tu będzie. I ogólnie w każdym odcinku będziemy zabijać jednego sima. I całe właśnie wyzwanie polega na tym, żeby zabić tych naszych wszystkich simów i na końcu po prostu mieć, wiecie, w rodzinie wszystkie duchy. Także mi się wydało, że to może być coś fajnego, wiecie, zabijanie simów, kto tego nie lubi, wszyscy to lubią. Także tutaj wam już pokazuję pierwszego sima, a ma mianowicie to jest Adam. Jak widzicie, on jest tutaj starcem, tak? Star- starcem? Czy to będzie, czy chwilka, jak się nazywa grupa wiekowa, chwilka. Yy, senior, przepraszam. Także mamy tutaj seniora. Następna to jest Sara. Powiem wam, bardzo ładna simka, w ogóle podoba mi się. Następny jest Jason, niebieski. Jak widzicie, Becky tutaj jest zielona. Następna jest Mary. Tutaj mamy taki, taką lilię jakby, to taki fiolet. Następny jest Noah, jak widzicie, pomarańczowy gostek. Następna jest Mia, cała różowa. Oraz ostatni Louis żółty. Także to są nasze tutaj postaci, a teraz wam pokażę domek. Domek jest ogólnie pobrany z galerii, tylko ja go troszkę pozmieniałam. Troszkę też zmniejszyłam go, ponieważ był za duży. Jak widzicie, tutaj każda sypialnia ma kolor i po prostu jak widzicie to z żółtym, to po prostu tutaj utnij sobie leniwą drzewkę, nie, przydziel łóżko, przydziel sobie to łóżko, żeby było tutaj już wiadomo, kto gdzie śpi. I po prostu każdy tutaj ma jakiś swój kącik, tutaj jakieś mają, wiecie, kuchnię wielką, jadalnię, jakiś taki pokój, można powiedzieć, zabaw, jakiś bar. No wiecie, no starałam się tutaj, tak wiecie, no poogarniać, żeby właśnie pokój tutaj każdemu pasował. Następne mamy tutaj do góry. I tutaj mamy na przykład, wiecie, ko sypialnię tutaj, naszego pomarańczowego gostka. No, a tutaj mamy akurat wspólną sypialnię ma i Sara. Także też i zaznaczymy łóżko oraz, chwilka, różowe to jest, czy fiolet? Róż, dobra. Oraz tutaj też zaznaczymy i Mi.
No i tutaj zostały nam łóżka jeszcze Becky oraz tutaj Mary. Ja się tu, i wiecie, imion jeszcze nie umiem. Mam nadzieję, że się tu, wiecie, nauczę i przydziel łóżko. Mary. O. Także tak to się tutaj prezentuje domek. Powiem wam, że ładny. Ładny jest, naprawdę podoba mi się taka, wiecie, no wiecie, no to jest już po prostu willa. Ale jeszcze w dzisiejszym odcinku jedno chcę zrobić. Mianowicie, tak jak mówiłam, z ogrodnictwem, jak możecie się domyślać, tutaj jedna postać zostanie zjedzona przez krowokwiata. Dlatego chodź tutaj. Weź mi go tutaj zasiej. Chodź, chodź. Dzisiejszy odcinek ogólnie, wiecie, będzie taki krótki, bo to jest, mówiłam, takie czyste wprowadzenie. Już w następnym odcinku już, wiecie, będziemy tutaj zabijać Simów, znaczy Simkę albo Sima. Pierwszego. No. Dawaj. O, zdobyta umiejętność ogrodnictwa, super. O, już tu w sezonie, podlej go. Możemy nazwać, ale na razie nie będziemy go nazywać. No. Także powiem wam, że domek mi się ogólnie naprawdę fajnie podoba. Jeszcze wiecie, tutaj też będę musiała zrobić takie miejsce, wiecie, właśnie na nagrobki. Mi się wydaje, że po prostu powiększę, bo tutaj jak widzicie, tutaj jeszcze możemy wykorzystać tą parcelę. Ja pewnie tutaj gdzieś właśnie zrobię takie miejsce na te nagrobki, ale na razie, wiecie, myślmy pozytywnie. Tak, o jakiejś umiejętności, widzę pierwsze tutaj rozmowy, poznanie. Ogólnie stworzyłam ich osobno, a wiecie, są oni rodziną, bo tutaj, wiecie, nie można jakby przyjaciela czy coś takiego, także... Yy, co tam, Jason? No, także wiecie, każdy strój mają właśnie w danym kolorze. I co? I w tym odcinku to by było na wszystko. Ojej, a to czemu to tak tu stoi? Ejciu, muszę tu usunąć. Także ten odcinek, no to już koniec, bo tak jak mówiłam, on będzie krótki, tylko taki wprowadzający po prostu, żeby wiecie, w każdym odcinku tutaj nie przypominać jakichś zasad albo coś takiego, także można było się odnieść gdzieś i wiecie, żebyście mogli tutaj po prostu poznać te nasze simy. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną w tym w trakcie trwania tego krótkiego wyzwania, a ja wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!